Ślub Kici i Miziego.
Jestem Mizi i bardzo kocham moją Kicię, dlatego zdecydowaliśmy się na ślub. Mam 23 lata. No.
Cześć, jestem Kicia. Ja bardzo też kocham Miziego i też się zdecydowałam na ślub, bo pierwsza ja zapytałam. <laughs> I no, wiecie, no ja mam 22 lata i bardzo lubię żyrafy.
Jak Kicia się przygotowuje na ślub? Właśnie jadę do kosmetyczki autem. Już właśnie jestem. Dzień dobry.
Dzień dobry, co byś chciała?
Ja poproszę make-up na ślub. No to pewnie biały. Jesteś panią młodą czy gościem? Panią młodą. To super. Biały. Jeszcze trochę szminki. Jeszcze trochę tuszu. Nigdy nie zaszkodzi. Troszkę różu. I oczywiście nasze perfumy. Kicia już jest zrobiona.
Jak szykuje się Mizi? Ja jadę autem teraz do tych, co robią krawaty. I trochę muszą mi przypudrować buzię, no nie? Więc jadę. Jestem, już wchodzę. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja jestem panem młodym i bym chciał bardzo jakiś garnitur. Oczywiście, już dobieramy. No i jeszcze tylko nasza muszka. No i nasz pan młody jest pięknie zrobiony. A teraz zobaczmy, jak nasza kicia. A nasza kicia wygląda tak.
No to co, jedziemy na ślub?
Zaraz będę widział moją ukochaną. Wow. Nie, to nie.
I dojeżdżają do kościoła.
Super, będziecie.
Powtarzaj za mną.
Okej.
Zawsze będę cię kochać.
Zawsze będę cię kochać.
Aż się nie odpuszczę aż do śmierci.
I cię nie opuszczę do śmierci.
Będę cię kochać.
Będę cię kochać.
Nie opuszczę cię do śmierci.
Nie opuszczę cię do śmierci.
Rozumiesz?
Tu, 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 tu,
A teraz Przysięgam na wieki wieków. Amen.
Du, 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 du.